Stanley Panama się kłania, akurat końcówka. Widzę, że uno momento, końcówka, tu widzę, że, że towarzystwo z, z centralnego miejsca, gdzie odbywały się imprezy, wraca, eskortowani przez Hondę takiego kłada jakby. No i tego. A ja mam przyjemność siedzieć z jakimś Anglikiem, Steve'em, Steve'em albo Steven. Bardzo miły człowiek. You know, I'm just talking to my friends in Poland. So I'm very happy to have a little chat with you. And I'm talking with the Mister Steven or Steve?
Steve.
Steve.
Steve, whatever. But when it's good for you, it's good for me.
Steve. Okay. <laughs> He's a very nice person, and he, he lives in Panama. He's from England. He lives in Sarasota, United States, and other places. Uh, he's a famous guy around here, I guess, and um, it's really fun talking with him. Okay, so trzymajcie się, y, znajomi, mili przyjaciele. Ja akurat, akurat piję sobie cervezę Balbołem. Zatrzymałem się, akurat to jest dobre miejsce, bo pozytywne ceny i trochę można odpocząć. Naprzeciwko jest budynek też w stylu kolonialnym, ale te, jak mówiłem, te, te barierki są trochę takie już mało wyszukane, to już jest trochę taki gorszy styl. No i Stanley Panama pozdrawia, hasta la vista.